Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ze szlaku pielgrzymiego ksiądz Mariusz Woltański, przewodnik grupy katedralnej. Dnia dzisiejszego przeżyliśmy naprawdę bardzo piękny dzień pielgrzymowania. Pan Bóg nam pobłogosławił, dał piękną, słoneczną pogodę, ale dał też możliwość też i duchowego przeżycia. Akurat właśnie skończyliśmy apel jasnogórski. Co prawda troszeczkę na koniec dnia, troszeczkę popadało, ale pomimo tego dzisiaj przeżywaliśmy temat, który dodaje nam wiele takiej odwagi, daje nam też takiej nadziei, bo dzisiejszy temat pielgrzymowania to odrzucić różnego rodzaju przeszkody, te, które powodują to, że trudno nam jest spotkać jest rzeczywiście się z żywym Jezusem Chrystusem. I tego dzisiaj żeśmy doświadczyli, że człowiek cały czas musi pokonywać różnego rodzaju przeszkody, czy to zewnętrzne, czy to wewnętrzne, aby doszło do spotkania z Jezusem Chrystusem. Dzisiaj pragnę podzielić się też taką piękną radością, bo to dzisiaj w grupie katedralnej zrobiliśmy takie lectio divina, dzielenie Słowem Bożym. Niesamowite to było doświadczenie, kiedy pielgrzymi w parach czy w trzy osoby dzielili się tym słowem, które w sposób szczególny dotyka ich serca. I za to chwała Panu. Prosimy również o modlitwę, aby i o nas pamiętać na tym szlaku pielgrzymim, a my też pamiętamy o tych wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę. Pozdrawiamy i szczęść Boże.